Cześć, ja jestem IamExilee, a to jest y, Payday dwa. Tak właśnie pomyślałem sobie, że nagram Paydaya dwa, czemu nie? W końcu jest to bardzo, bardzo fajna gra kooperacyjna, tak? Y, może później nagram to z kolegami albo coś, jak się zgodzą, no ale zobaczymy. Jak na razie gram sam, y, no cztery, y, trzy jakieś randomy oczywiście. Bad speak English, dobra, shut the fuck up. Nie wiem, co oni robią, ale powinni rozpocząć. Y, Będzie to misja trzydniowa R A C, ProJob. ProJob to jest taka, no nie wiem, no jak to powiedzieć. Professional job, tak? <laughs> Tylko na czym to polega?
No time to piss around.
Oh, wait.
To the meth lab.
Y, Mamy tutaj bronię, po- pokazane, kto co nosi. Na przykład tutaj ma ktoś piłę, tak?
Run of bad luck.
Jakieś nożyki, tutaj chyba jestem, tutaj jestem ja, to jest moja broń, to jest wszystko moje, oto o. Mogę tu pozmieniać i mam taki zamiar, ponieważ będziemy tu, w tej misji będziemy gotować kokę, a czyli metę. Metę, tak, metę. Yy, pff, czy wziąć to? Wezmę to. Jeszcze to. Raczej mi się nie przyda to, więc wezmę ammo. Jeszcze sprawdzę, co oni mają. Ammo, medic, med... Dobra, spoko. Jak dla mnie spoko, odblokowali wszystko dodatkowe, będziemy mieć granaty, wszystko. I vote cook. Nope. A, no dobra, nie wiem, jak oni chcą. Ok, we cook, guys. Dwa na dwa, gotujemy. Spoko. Mają zamiar gotować yy, metę, bo czasem po prostu się nie gotuje, bo to jest, yy, już wam mówię, jaki to jest poziom. Gdzie tu jest poziom? Nie ma poziomu? Na jak ja mogę sprawdzić poziom? Bym pokazał. A, tam był risk. O, overkill. Jak widzicie teraz jest to overkill, gdzie przychodzi jeden wielki facet, który tylko może dostać w headshot i to kilka razy, żeby go zabić. Eee, czemu ja tak nie mogę biegać? Aha, mogę.
Someone got here first. Careful.
Dobra, idziemy.
Check that place for competition.
Idziemy, idzie. O kurde.
We have to hurry. The cops' radio
Trochę mi przycina grafę. Przy okazji wezmę paczkę. I zaraz zmniejszę. Oni gotują, tak? Czyli muszę coś wziąć fajnego. Bym poszedł po to, ale mi się nie chce schodzić na dół już.
We're going to need ingredients. So scout the place and see what you can find.
Spieprzaj. Chciałem to wziąć. Yy, szukamy materiałów, takich właśnie jak nam teraz mówią, czyli Matrix, Muriatic Soda, jakieś gówna, tak.
We cannot use the wrong You need to be careful.
O, to na przykład. Co jeszcze? Już mam wszystko.
Jeżeli chcieli gotować, to idziemy na górę, tak?
Here they come, guys.
Idę już na górę.
Choppers and SWAT vans all over the place around you.
Policja idzie. Tu jest ammo, jest wszystko.
Stay on your toes.
To jest za... O, paczka. Weźmy paczkę. I teraz zmniejszę grafikę, jeżeli zdążę. Wideo.
So add caustic... Uh, no, wait. Add acid.
Kurwa, tylko taka grafika to spieprzać.
Muriatic acid.
Będziemy musieli tak po prostu wytrzymać, no. Mam nadzieję, że będzie spoko. Nie wiem, czemu mój komp nie wytrzymuje tego.
Cooking away fine. Needs more acid, though.
Masakra. Idę z tej strony. O, za murową. Kto gotuje?
Yeah, it is not caustic soda. Yeah, it should be acid. Yeah, sure. That, that's it. Okay, solid.
Oni są na dole, tak? Najlepiej na świecie. Ym.
Enemy inside.
Aha, to teraz chcą blowto. No co za kutasy, kurde. Co ja mam teraz zrobić? Halo? Mam pistolet tylko, boję się. Jeden ziomek ze mną.
They're coming from the forest next to the road. Keep them away.
Właśnie ich uświadamiam, że my gotujemy.
They cut the power to the house.
Może tego nie wiedzą. Idźmy, wyjdźmy do okna, postrzelajmy w coś. O, chuju złote. Co ty zrobił? Dobra, nie ma nikogo? Tam jakiś idzie cwel. Postrzelajmy sobie w nich. O chuj. Widzieliście? Ktoś chciał mnie zabić. I co teraz? Eee, Kora już ma, patrzcie ile H P, nie? Ciekawe.
This side says something else. Chloride soda hydrogen mix. I don't know, go for it. Something.
No, no najlepiej, kurwa, czekamy aż powie nam. Sfel jebany. Powiedział wszystko i, i gotuj, nie?
Fuck me. We needed those cooks. I'm going with chloride.
Co potrzebuję wrzucić? Ja nie wiem.
It needs hydrogen chloride for sure.
O, wrzuciliśmy.
Nice. Seems to be okay.
Ło, spieprzać! Kurwa, jaką wlazł tutaj. Strzelać w niego.
Cops, stairwell.
LOL, z góry. Wleźli z góry, widzieliście? Przez okna pewnie.
Be careful, they have snipers incoming.
No, zajebiście.
Postrzelajmy sobie we wszystko, co się rusza. Ledwo co tu kurde widzę, ale jakiś snajper jest. O, z tarczami, no najlepiej. Fajnie się bawicie? Bo ja też. O, tam najlepiej. No, zabijcie go. O, o chuju złoty. Gotujecie? Gotujcie, dobrze. Zastrzeliłeś go?
Caustic chloride. Says it is liquid form. Wait a minute.
Mm.
Should be soda, right?
Sada, right?
Okay, let's try that.
To sodę? Rzucili oni, czy nie? O, jest tu.
Process is done. Bag it up and let's do another round.
Już ktoś wziął. Jeden na trzy. No, super. O, widzicie, to jest właśnie ten wielki. Jemu tylko w głowę trzeba było strzelać. Tam w te, w te... Kurwa, co on tam ma? Hełm jebany, ale w szkło, tak, żeby przebić, a potem mu w headshota zajebać. To jest masakra. Przecież go nie da rady się pokonać. Po pierwsze, o, Jesus Christ. Co on robi? Co on robi? Gdzie jego noga druga? I ten czemu mu chce Paweł robić? Lol.
We can't stay here.
LOL! Dobra. Więc co tu się dzieje? O, huśtawka, dzieciak się jakiś... Huśta? Nie. Postrzelajmy sobie z boku. O! Snajper zabity. Idzie, patrz, ninja. Trzeba go zabić, bo on potem na hita wszystkich, nie? Ktoś do mnie napisał. Zajebiście, cieszę się bardzo. Gotują oni czy nie? Sam nie wiem. No i piszą do mnie. Kto to pisze? Przestać powiedziałem. Aaaa! Wszystkich was zabiję! Patrzcie, o, napinam! Pff. Napiął. Spieprzać. Gdzie mi tu przez okno wchodzić? Spierdalaj z mojej posesji, powiedziałem. Ty, co tam się skąpiłeś? Jeszcze żyje? Nie. Czy jeszcze... O, następny. Czy oni tutaj nas bronią z tej strony? Czy ktoś nas z góry broni? Oni z góry raczej często, raczej rzadko przychodzą, więc powinno być spoko w miarę. Jak tam z H P naszym? No, spoko. Czemu nie możemy gotować? Co jest grane? Halo, wody nie mamy?
Muriatic acid. We need some more in there.
Dobra.
Okay, okay, good.
O! Co ich tak dużo?
Damn snipers incoming.
Ale dużo ich widzieliście? Spieprzać. Ja wam dam wchodzić bez pozwolenia.
At the window.
A. Kupa, tato kupa. O, skiepa w wannie, lol.
Soda to get this temperature up. Sounds hot.
Kurde.
Uh, looking again.
Jakiego zabić teraz mogę? Ktoś mi to wyjaśni. Lol. No, zabijesz go? Ups.
It needs hydrogen chloride, for sure.
Nie, cztery ammo.
Wait, soda.
O chuj.
Yeah, caustic soda.
Trzy ammo. Kurde, gdzie są moi?
Caustic soda. Yeah, that's it. Go for it. All right, on this web page, what did you just add?
Kurde, ja chcę na górę iść, nie?
All right, okay, okay.
Uuu. Muszę ammo. Muszę ammo, doładować ammo. Ło, ładowanie ammo. Ładowanie. Dobra, mamy. O kurde. Ja ci dam. Chuju głupi. Dobra, granaty mamy.
Hydrogen, is that a gas?
Dawać granaty.
Um,
Co to było?
you guys got a gas tank?
O kurde, co on tu robi? Won! Eee, z noża! O kurde, dwóch.
No, wait. Yeah.
Żartowałem. A co ich tak dużo tutaj? O chuj złoty. Help me! Dobra, pomogliście.
This site says something else.
Ja jebie, nie?
Hydrogen mix. I don't know, go for it. Something.
No nie walim.
We needed those damn cooks. I'm going with caustic soda.
Caustic soda. O co chodzi? O chuju złoty. Chyba ktoś zjebał, ja nie powiem kto. Ale spierdalamy.
Guys, you have to be careful with that stuff. I told you. Wolf is down.
Aaaa, tak! To jest stanęło? Ktoś jeszcze tam jest. Tylko nie widzę go. O, fu. O, wcuk! Widzieliście, grubas był.
Co ty robisz tu? Przecież casting soda on mówił, kurwa ciągle soda. Nie, no nie wierzę, ktoś dodał źle. Zgaduję, że ja. <laughs> Czyli wiem, że ja. Co to miało być w ogóle? Przegramy w pierwszej misji, nie? Ja jebie. Eee, dosta... Zabierz go, patrzcie, szutkiem biega nam tu po chacie. No, leżeć szmato, powiedziałem.
You need to take hostages to be able to trade. Tie somebody down with your cable ties.
Dobra, bierzemy tą torbę i spierdalamy. No, podnieście mnie, chłopaki. Ale mi biało przed oczami, nie? O chuju złoty. O! Już nie widzę, co się dzieje. Co to było? To przez tą metę, kurde, nie nosem pewnie wciągnąłem. Na sto procent. Ktoś dołącza, dołączają i dołączają pół godziny. A tamten mówił chyba coś o sodzie, nie? To dodałem sodę, o co mi chodzi? No webshot. W las, w las. Tam jest jakiś. Czy ja zdejmę snajpera z tego oto? O kurde, kto mnie tak bije? No nie, kurwa, w las znowu! Już cię osłaniam. Dobra. A gdzie jest apteczka medyczna teraz? Kurde, nie wiem, gdzie są medycyny. Nie ma medycynów? A jak przybiegnę tam? A, po ogniu! Uff. Wezmę granat. O Jezu, co to dalej płonie tutaj? O chuju złoty, naładuj mi się w końcu. Armor, armor. Tylko nie mówcie, że się wyjebie.
Poison cooking. Get the fuck out once you got enough.
Aaaa! Ty powinien być strażakiem, naprawdę. Widzieliście, jak mi to dobrze wyszło? Kurde. Po prostu, moim zdaniem, i tak byśmy tego nie przedefali, tak? Więc dobrze nawet, że to zrobiłem. No, bierzcie tą paczkę. O kurde, nie ma wanu? I co mam tutaj robić, chłopaki? No, muszę to wziąć. O cię panie. O, od razu lepiej przed oczami, nie, chłopaki? I dziewczyny, widzowie. Chodź tu, ja ci coś dam. W plecy! O, tam jest. Co on tak jeszcze, widzieliście? Strzelamy mu w głowę wszystko, a ten koleś, o, wyjebane w was. Szmaty głupie. Ja wam dam. Co my teraz tu zrobimy? O chuju złoty. Jak granata rzucić? Bo to pod czwórką jest. Nie, pod trójką.
Kiedy ten van przyjedzie?
Squads are incoming from the forest next to the road. Be careful.
A to dopiero je pierwszy dzień z tych... A ten nie wiem gdzie pojechał, nie? Patrzcie. Pojechał na dach się spalić. On się tam pali, nie? O ja, coś jedzie. Ło, szybko. Ktoś mnie tu strzela z góry. Wam dam. Się wyjebał! Kurwa, co za idiota, nie? Ja nie mam pytań w tego kolesia. Kurwa, gdzie ten granat? O! Jak to mogłem się... Jak mogłem przez to nie przejść?
Be careful, they have snipers incoming.
Kurwa, idiota. M R Pink. Where you went with...
Take hostages, tie them down.
Chyba coś.
Make a law enforcer cuff himself.
Dobra, ucieknął? Ucieknął. O, kurwa, sam tam wjechał, idiota głupi. A potem o.
A little short. Let's just play along and try to solve the rat problem.
Ja jebie. Dobra, drugi dzień. Wkurw na ludzi jest ostry, ale spoko. Damy rady. Drugi dzień, co to było? Tutaj też ammo nie przyda się, nie? To było coś z tymi, z autobusem. No, to będzie łatwe chyba. To chyba z autobusem coś, tak mi się wydaje. Tak. No dobrze. To szybka chyba będzie misja i ostatnia będzie z bankiem. Jestem przekonany, że... A nie, to nie będzie... Nie pamiętam już, kurwa. Kurwa! Wszystkich powybijam, zobaczycie. Ja wam dam. Dobra, no es- A, escape, mhm. Czyli jeszcze pierwszy dzień, chłopaki. Teraz uciekamy od, y, od policjantów, bo chcą nas zgwałcić. Mówili, że mają moją matkę. I ja ich powinienem matkę też ukryć. O. Dobrze, że nie mam toreb żadnych. O Jezus. Że my powinniśmy brać tego. Nie brać armora, tylko jakiś kurde suit i biegnąć po prostu. Lol. Czemu tamten tak szybko tam doszedł, a ja muszę naokoło zapierdalać? Kurwa. Wam dam. Ja wam dam. Jo. Ty, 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 ty. Co on robi? Miejmy nadzieję, że jest idiotą. Co ten robi? Też jest idiotą? O ty.
Co on tutaj lockpickował, kurwa, jak tu nic nie... O Jezus, co mnie tutaj bije? On drzwi lockpickuje, nie? Ej, co jest? Ammo się skończyło. Ale on jest idiotą, ten o koleś, nie? Ja nie mam pytań, jakim on jest kretynem. O, granaty, skąd on ma granaty? Kurwa, mam... O, dostałem. Możesz ich zabić! On nie może ich zabić, nie? Co ty robisz? Aha. Med- medykamenty. Powinniśmy się jakoś wycofać, nie? Bo coś nam nie idzie tutaj. O Jezus, no co jest ten flash tak długo działa? Gorzej niż w C S-ie, kurwa. Idziemy naokoło. O Jezu, się zmęczył mu jeszcze, no najlepiej. Aaaa! Aaaa! O, żyje. Heheszki. Widzieliście szyłem. Dobra, i teraz. Ostatni, nie, drugi dzień, ja jebie. Drugi dzień z autobusem, good. Dobrze napisał good. Cieszę się bardzo. M R Ping. Idiota, idiota, idiota. Że niby najlepszy był w padaniu. Tam było down.
Okay, folks, I spoke to Hector.
Jestem przekonany.
The Mendoza higher-ups are fleeing the country
To będzie spoko. Idziemy full. W defa.
where they're headed. A rat in their midst has sold them out to the Cobra Street Gang. Vicious pricks that even Hector's people don't deal with, which is where you come in.
No dawać!
Trade them for the info.
Ready! Ready, ready, szmatę ready. Dobrze, ready.
The Mendozas are
Zobaczmy, jak tu wszystko potoczy się.
We can't go through with the Drake without You'll have to scout the nearby apartments and take the information yourselves.
O nie, to jest z tym budynkiem, tylko nie to.
Watch out, though. If you get caught, they'll likely try to destroy the intel.
Kurde, jak tu się wchodziło. Kurde, widzieliście cygan? A nie, tu murzyn.
Hurry! They might destroy the intelligence before you have time to reach it.
Prawie to samo. O chuju złoty, czemu ja wybiegłem na zewnątrz? Kurwa, powiedziałem wam stać! Zrobię was jak w Afryce robili. O chuj. Widzieliście? Prawie mnie zabili. To murzyn, drapieżca. Może nie lubią. Nie to, żebym był rasistą, ale...
Znaczy, ja nienawidzę rasistów, ale gorsi od nich są tylko murzyni, naprawdę. Znaleźli oni to, czy nie? Czy ja mam szukać find the information? Ktoś drilla podłączył, nie? Nie mam pytań. Czy mamy informacji szukać? O, takich na przykład. Spalili informacje. Słyszycie ich? Co oni mówią? To są moi koledzy z teamu. Czy tego nie da... O Jezu. Kto tu kurwa postawił sofę, powiedziałem? Spierdalać mi stąd. Ja wam dam. Idziemy na dół. Boże, ja się zgubiłem. Nie wiem jak oni, ale ja się zgubiłem.
Looks like they burned the intelligence.
Czemu ja wlazłem do tego?
We'll have to leave empty-handed.
Wlazłem... O, escape. O, patrzcie. Nic nie zrobiłem. Wchodzę do tego i misja wykonana. Jaki jesteś świetny. A, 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 a. No nie wiem, co zrobili, ale dobrze zrobili. Kurwa się nie wygłupiać, chłopaki, tylko wchodzić. No, powiedziałem.
That was like Baghdad all over.
Powiedziałem i wyszło wszystko. Patrzcie, jak ładnie, pięknie.
Hector's got a line of the Mendozas on their way to the airport.
Jakieś pieniążki, guys.
Convoy like a ten-ton hammer.
Co ty napiszesz teraz? O co chodzi? We kill him and go. O co chodzi? Ja tej chyba misji nie robiłem. Oni powiedzieli we kill him and go.
Well, turns out the F B I are escorting the Mendozas out of the country. Maybe they have a deal, maybe they don't.
Ace pilot. A se kupię.
I don't give a crap whether they renditioning them or whatever.
Jakie, patrzcie, mamy, widzicie, pilota, super.
All the heads are on that bus, money and all.
Jest najlepszy na świecie. I Vantage Point. No, to jest autobusem. Czy to nie jest autobusem?
The Mendoza top guys and end this story.
Mi się wydaje, że to z autobusem jest.
Go in by chopper.
Who is him? Chuj. Co? <laughs> Dobrze, cieszę się bardzo. Soundtracki możemy sobie ustawić. Dobra, no dawać chłopaki. Ready, ready. Dawać! Ale dzisiaj sobie kupiłem maskę na Halloween, chłopaki. Żebyście wiedzieli, co Jezu, co będzie się działo
Okay, the chopper's coming over the convoy
w Halloween. Bo ja idę oglądać y, do kina na trzy filmy Halloween i będę z maską taką siedzieć, wszystkich straszyć.
has stopped. Move towards the bus.
Bu, szmaty.
Remember, we're after the rest.
Na podłogę! Powiedziałem!
Keep your heads low and move from cover to cover.
Dam, kurwa, zwiążę cię, szmato głupia. Ten też związał, dobrze. Na ground. Wiecie, co to znaczy? Nie wiem, co robię, ale chyba źle robię.
Those are history. Get to the chopper, or good for the money
Kurwa, ja wam dam, gdzie to jest... Eee!
They're bringing in armored units!
Ty jeszcze żyjesz, ty? Jeszcze żyję, patrzcie. <gasps> O kurde, on mi wyjebał, nie ja mu. Czemu? A co oni zrobią? A co oni zrobili? A, escape, oni uciekają. Czemu? Aaaa! Czemu nie idziemy do autobusu, chłopaki? Jaka żena?
Money and Mendoza's up in flames.
Dobra, nieważne.
You made a statement, and Hector's gonna like it.
Udało nam się.
Payday coming up.
Jaka misja zjebana. I tu od razu mówię, w tej misji nie chodzi o kasę, bo patrzcie, czterdzieści cztery tysiące, co to ma być, kurwa? Przecież ja za to wacików dla mamy nie kupię, mam osiem milionów pięćset. Tu chodzi o właśnie ten exp, widzicie? dwieście pięć. Spoko jest. Undequatorio Doyang. Dobra, nieważne, to nie, tego nie było, on tego nie powiedział, bo to mister Pink to, to w ogóle jakiś dno z wodorosty. Ale nieważne. Jeszcze zobaczymy, jak tam siedemdziesiąty pierwszy level, wybierzmy kartę, zawsze środkową biorę. Dawać. Maska? Kurwa! Shotgun! Pojebał was się. O, Gears and Boy, fajne. A ten jak zwykle maskę, ja jebie. No zajebać by ich wszystkich, nie? No i tyle. Dziękuję wam wszystkim, że... O, jak ktoś wytrzymał do końca, może nie, jakoś to pewnie pokrótce wszystko będzie ładnie zmontowane. Ale dziękuję i tak za oglądanie i pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Co, jaką chcecie gier-, gierkę zobaczyć na kanale. Mogę nagrać z, no, z dużą, bardzo... Wszystkie gry są w opcjach, tak? Ja mogę zagrać w każdą gierkę. Wy-, będziemy się bawić świetnie. Może na Halloween coś wymyślę. Patrzcie, jaki beer, ja jebie, to ja jestem. No i, i tyle. I widzimy się w następnym odcinku czegoś, nie wiem, może Paydaya znowu. Zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądać, czy dużo osób będzie to oglądać, no czy po prostu będzie, będzie na to jakaś chętka, tak? Ktokolwiek będzie chciał zobaczyć, jak te, ta morda banki obrabowuje i wszystkich zabija, no to, to subskryba wtedy musicie dać mi.